Hejka, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj robimy sobie ogromny haul z wyprzedaży. Nie przesadzam, mówiąc tu, że ogromny. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co udało mi się dorwać, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zdałam sobie sprawę z tego, że bardzo dawno tu nie siedziałam w tym miejscu, bo przez ostatni czas, w sumie nawet przez ostatnie lata nagrywałam tylko i wyłącznie testy. Teraz chcę też to rozwinąć na nowo, tak jak było kiedyś, że pojawiały się różne treści, bo jednak wiecie co, mi tego brakuje. Dawno też nie robiłam haulu, a jakoś tak na tej wyprzedaży tak mi się wszystko podobało. Oczywiście nie wszystkie rzeczy, które Wam tu pokażę, są z wyprzedaży, ale zdecydowana większość. I tak sobie pomyślałam, Ania, przez tak długi czas nic sobie nie kupiłaś, kup sobie. No i kupiłam. Mamy różne sklepy, ja będę leciała paczkami, bo tak mi będzie łatwiej. Czyli jak na przykład teraz Wam pokażę Bershkę, taki przykład podaję, i potem za jakiś czas pojawi się znowu jakaś paczka z Bershki, to tylko i wyłącznie dlatego, że no po prostu te rzeczy były w dwóch różnych paczkach. Oczywiście też Wam wszystko tutaj przymierzę, jak to zwykle u mnie bywa. Muszą być przebitki. I wiecie, ja to mogłam robnąć w krótką formę i tylko Wam pokazać, jak w czym wyglądam, ale ja po prostu chcę z Wami pogadać. I myślę, że to jest bardziej wartościowe, wiecie, jak spędzimy tutaj dłuższą chwilę, dlatego weźcie sobie coś do jedzenia i do picia i oczywiście zostawcie też tutaj subskrypcję oraz łapkę w górę i przechodzimy do haulu. Mamy tu aż 10 paczek. Tak, 10, jeżeli dobrze to policzyłam. I na pierwszy rzut idzie Modivo. Jeżeli słyszycie jakąś kosiarkę w tle albo piłę, to przepraszam Was bardzo, ale moi sąsiedzi akurat uznali, że to będzie idealny moment, żeby po prostu zadbać o swój ogród, więc no cóż, nie będę ich za to winić, postaram się po prostu głośniej mówić, żeby to zagłuszyć. I tutaj, co ja mam w tej paczce z Modivo? Zdecydowałam się na buty z Gino Rossi. One kosztowały dokładnie 279 zł i są to balerinki. Ja sobie wymarzyłam już jakiś czas temu takie balerinki z takimi dwiema paseczkami, z sprzączkami takimi, wiecie, bardziej w takim rockowym stylu. Ja mam jakiś problem z wysławianiem się ostatnio, wybaczcie mi. Nieważne. No i tak sobie szukałam. Widziałam takie na Reserved, one były chyba za 100 zł, ale nie było mojego rozmiaru, bo ja muszę mieć rozmiar 40 minimum. Choć jak później się okaże, to jednak zdarza się też wyjątek od tej reguły. No i tak wiecie, szukałam i szukałam i znalazłam tak piękne, po prostu cudowne. Zobaczcie to chwila. Wyciągnę tutaj te śmietki z tego. A, mogłam to wyciągnąć wcześniej? Oczywiście, że mogłam. Czy zrobiłam? Nie. I tadam, tak one się prezentują, są przepiękne, bardzo dobrze wykonane i tak Wam powiem, że ogólnie szukałam właśnie tego typu butów, bo one będą idealne i do spódnicy, do sukienki, do jeansów, do dosłownie wszystkiego. A brakowało mi, kiedyś miałam bardzo dużo balerinek, jak one, wiecie, były modne i potem ta moda jakoś tak znikła i w ogóle się nie chodziło w balerinkach, więc ja się też wszystkich moich pozbyłam, no i miałam deficyt, dlatego sobie kupiłam i proszę bardzo, oto takie buciki. Jestem bardzo zadowolona. Jeżeli mi się uda, to Wam oczywiście wszystko podlinkuję na dole. Za wysyłkę kolejnej paczki, którą Wam pokażę, zapłaciłam najwięcej w moim życiu, bo aż 60 zł. Dupa i portfel bolały okropnie, ale jak ja tylko tą bluzkę zobaczyłam, to ja wiedziałam, że ona musi być moja i już przebolałam. Już się pogodziłam z tym, ile za tą wysyłkę zapłaciłam i jest tutaj zamówienie z Jaded London. Ta wysyłka tyle kosztowała, bo to szło po prostu z UK.
Ja sobie tą bluzkę będę musiała delikatnie zmodyfikować, bo nie za bardzo wiedziałam, jak jest z tą rozmiarówką. Niby tam mi sugerowało rozmiar 10, ale mogłam brać zdecydowanie ósemkę. Myślę, że nawet dwa rozmiary mniejsza bluzka byłaby dla mnie dobra. Ta jest taka, wiecie, delikatnie za luźna, ale ja sobie ją przeszyję, będzie wszystko dobrze, będzie dopasowana idealnie. I kupiłam ją z myślą o lipcowym festiwalu, na który się wybieram do Łodzi. Tak, dajcie znać, czy ktoś też będzie. Festiwal jest darmowy, wszyscy się cieszymy. I bluzka, kupiłam je tym, co mamy tutaj na górze. Ona na modelce prezentuje się w ten sposób. Ja Wam pokażę, jak ona wygląda u mnie. To tutaj jest dosyć ciężkie, więc będę się tutaj musiała mocno, że tak powiem, związać, ale przepięknie się prezentuje i jest taka fajna, fikuśna. To jest coś innego. Ja uznałam, że będę wychodziła ze swojej strefy komfortu i jak kiedyś uwielbiałam się, wiecie, stroić, potem przez ostatnie lata miałam taki troszkę kryzys, jeżeli można to tak nazwać. I teraz uznałam, że wracam na dobre tory. No i ta bluzka właśnie, ona jest taki zwierzęcy tutaj print, może nie tyle co zwierzęcy, co taki może bardziej tropikalno-zwierzęcy, bo tu jest jakiś tygrysek i jakieś takie elemenciki. Bardzo fajnie to wygląda. Sama bluzka jest bardzo wygodna. Ja się mega bałam, że ona tutaj, bo ona jest bez pleców, że będzie bardzo odstawała, ale pokażę Wam, co sobie kupiłam i to jest taki game changer. Uważam, że to uratuje sytuację, jeżeli się boicie i chcecie mieć większą pewność, że nic Wam stąd nie wyskoczy. Chwila, moment, bo znajdziecie to w Action za chyba 5 zł. O proszę, to są takie tejpy. One są już takie gotowe, więc super. Ja się po prostu tym, wiecie, obkleję na przykład tu, tu po boku i nic się nie ruszy, bo ten klej bardzo dobrze trzyma. Jest on dwustronny, ale wiecie, nie musicie, że tak powiem, kupować czegoś takiego specjalnie, bo, że tak powiem, możecie po prostu się skleić taśmą dwustronną. Też tak robiłam, ale to jest takie specjalne, jest tutaj 50 sztuk tego, więc bardzo fajnie, polecam. Sama bluzka jest bardzo dobrze wykonana, uważam, że największą robotę właśnie robi to, co jest tu przy szyi. Super to wygląda, no na pewno na moim Instagramie pojawią się zdjęcia w tej stylizacji, którą z tą bluzką wykonam, więc oczywiście zachęcam Was do obserwacji. Tu mam pierwsze zamówienie z Bershki z wyprzedaży i tutaj mam taką piękną sukienkę. Jak ja ją tylko zobaczyłam, to ja wiedziałam, że po prostu nie mogę przejść obok niej obojętnie. Jest ona taka biała, klasyczna, bardzo ładna, taka koronkowa. To jest mini, ja wzięłam sobie rozmiar M. I ogólnie ona ma takie tutaj ładnie wycięte plecy, prześlicznie się prezentuje, prześlicznie wygląda na sylwetce. Pod dołem mamy też taką halkę, żeby nam tutaj nic nie prześwitywało. Jestem z niej zadowolona. Ona będzie super wyglądała w takiej kontrastującej stylizacji, bo oczywiście możecie ją ubrać tak, wiecie, delikatnie do jakichś szpileczek, balerinek, ale ja na przykład zamierzam ją zestawić z ciężkimi butami oraz z ciężką kurtką, wtedy dodaję to takiego charakteru, no i na zasadzie kontrastu wygląda to bardzo ładnie i ta sukienka ze mną zostaje, a kosztowała chyba około 60 zł. Zamówiłam też taki pasek, bo one bardzo fajnie uzupełniają stylizację, a ja miałam deficyt, a takiego paska to nie miałam, to znaczy inaczej powiem.
Kiedyś jak byłam młodsza, to moja mama miała takie paski, ale wyrzuciła. Wyrzuciła. I taki pasek możecie sobie zarówno nosić do spodni, do sukienek, do spódniczek. Możecie go sobie dawać tutaj właśnie na talii, bądź trochę niżej. No i wygląda to super. Bardzo fajnego vibe'u on dodaje. I niestety on nie był na wyprzedaży, a kosztował około 70 czy tam 80 zł. W ogóle tak zauważyłam, że te kolekcje, które obecnie są w sklepach, bardziej mi się podobają niż właśnie przez ostatnie lata. Miałam takie, że och, nic nie pasuje, tak wiecie, do mnie w 100%. Miałam takie, czegoś tu brakuje, nie kupowałam, bo ja nienawidzę kupować rzeczy na siłę. Jak już coś kupuję, to jest to przemyślane. I zaskoczyłam się tym, jaka fajna oferta była, jeżeli chodzi o House'a. I mam tutaj dwa zamówienia właśnie z tego sklepu, bo oczywiście mi podzielili je na dwie części. Ale tak, ceny na wyprzedaży rewelacja. Ja Wam pokażę teraz spódniczki. Wzięłam sobie dwa kolory. Jakby było więcej, to bym wzięła i więcej. Za uwaga, 40 zł. I są to jeansowe spódniczki w kroju maxi z takim rozcięciem tutaj z przodu. Wzięłam sobie czarną oraz taką spraną. Jedną mam w rozmiarze S, drugą mam w rozmiarze M. Ta M-ka, czyli ta, którą trzymam teraz w ręce, jest zdecydowanie lepsza, ale trochę mi odstaje tutaj w talii. No ale to jest najmniejszy problem. Ta czarna jest bardziej dopasowana, ale one będą stanowiły fajną bazę właśnie pod każdą stylizację, bo zarówno takie spódniczki możecie sobie nosić i do adidasów, i do eleganckich butów, i możecie to łączyć z czym Wam się tylko podoba. Jeszcze za taką cenę są bardzo dobrze wykonane, nie mam tutaj większych uwag i na pewno one ze mną zostają. Za 19 zł na promocji był też taki zestaw bransoletek, prześliczne, zarówno złote, jak i srebrne. Ja bardziej jestem srebrna dziewczyna, więc bardziej mi zależało właśnie na tym kolorze, ale złote też niczego sobie i poza tym można fajnie łączyć te kolory ze sobą i też to wygląda dobrze. Ja wiem, że część osób mówi, że a nie powinno się łączyć złota ze srebrem, a ja uważam, że można. Wszystko można, jak się chce. Natomiast stacjonarnie w Mohito kupiłam sobie bluzkę krówkę. Ona jest z takim półgolfem tutaj, ma takie szersze ramiona, świetnie wygląda, będzie idealna do jeansów, tu po boku ma takie marszczenie. Chociaż wiem ogólnie, że krówka w ostatnim czasie jest bardzo popularna, ale ja lubię takie szalone wzorki. I widziałam nawet, że spodnie są, spódnice, jednak ja chciałam bluzkę. Uważam, że ona będzie fajna do na przykład jasnych jeansów, bądź do białych spodni, czy właśnie do tego typu spódnic, które Wam pokazałam przed chwilą. Wzięłam sobie rozmiar M i ona też była na wyprzedaży, kosztowała 29 zł. W New Yorkerze stacjonarnie kupiłam sobie takie shorty, one są bardzo krótkie, są z takiego materiału jak leginsy, mam je zarówno w kolorze beżowym, jak i czarnym, tak jak mówiłam, rozmiar S i one są idealne. To jest taki tip ode mnie, żeby sobie ubrać je pod spódniczkę bądź sukienkę i to na pewno też doda Wam takiej większej pewności i swobody. Nie są one widoczne, więc serdecznie polecam, są niedrogie i są jeszcze inne kolory. Z tego co widziałam, chyba były na pewno szare jeszcze i może białe, tak mi się wydaje. I wiem, że New Yorker ma jeszcze takie na bieliźnie, ale niestety one są zbyt prześwitujące, więc zdecydowanie bardziej polecę Wam te. Wracamy tu do kolejnego zamówienia z Bershki i ja przez dłuższy czas szukałam takiej zwykłej, fajnej, basicowej Koszulki, zarówno w kolorze czarnym, jak i białym. No i słuchajcie, znalazłam za 50 zł. One nie były na promocji, to jest chyba ich taka stała basicowa kolekcja. Taką koszulkę z grubego materiału, to jest 100% bawełna. Tutaj te rękawki mamy takie troszeczkę dłuższe i w przypadku tych bluzek polecałabym Wam brać o rozmiar mniejszą niż macie, czyli jeżeli ja standardowo mam rozmiar M, to wzięłam S-kę. I one są takie luźne, troszeczkę dłuższe i pasują Wam pod wszystko, co sobie ubierzecie. Mam, tak jak mówiłam, zarówno w kolorze białym, jak i czarnym. Z tego co pamiętam, na stronie była jeszcze różowa i niebieska. Zamówiłam też kolejne paski w takim kowbojskim stylu, ale te już są z promocji i kosztowały około 40 zł. To jest taki typowy pasek, który nosicie sobie w talii. I zobaczcie, wzięłam sobie taki w kolorze czarnym. Proszę bardzo. On będzie fajnie wyglądał do różnych stylizacji i tak samo do sukienek. I oczywiście wzięłam też taki podobny, tyle że w kolorze białym. I ostatnie z tej paczki są bransoletki. Jak już Wam mówiłam, jestem srebrna dziewczyna, a tak jak patrzyłam po sklepach, to w głównej mierze tego typu bransoletki były złote i tylko w Bershce znalazłam takie srebrne i czaiłam się na nie, bo one były za 19 zł na promocji i cały czas były wyprzedane. Calutki czas. I odświeżałam tę stronę kilka dni, bo bardzo mi na nich zależało właśnie tej bluzki z Jaded London, którą Wam pokazywałam. I one się prezentują w ten sposób. Mamy jedną większą, drugą mniejszą. Możemy je sobie nosić tutaj na nadgarstku albo na przykład na ubranie zakładać. Jak macie na przykład, nie wiem, sukienkę z długim rękawem, to możecie sobie ją na tę sukienkę nałożyć, taką bransoletkę. I też cena była bardzo w porządku, bo przed promocją kosztowały chyba albo 80, albo 60 zł, więc za normalną cenę bym tego nie kupiła, ale za 19, no czemu by nie. Teraz czas na Stradivarius i tutaj na pewno będzie jedna rzecz do zwrotu, ale rzeczy w zamówieniu jest oczywiście więcej. I co ja Wam tu wygrzebię? Na pierwszy rzut taka bluzeczka, ona jest w kolorze czarnym, na cienkich ramionczkach, które są regulowane, mam ją w rozmiarze M. Tutaj z przodu jest ona wiązana, prześlicznie wygląda. Ja się nie spodziewałam, że będzie tak fajnie wyglądała, jestem nią zachwycona. Bardzo mi się podoba właśnie koncepcja tej bluzki oraz tych spódnico-spodenek z falbankami. Po prostu w zestawie, jak to zestawię ze sobą i do tego ubiorę na przykład ciężkie buty, takie, nie wiem, jak te, które mam z Reserved. Gdzieś wam tutaj wkleję zdjęcie, o które mi buty chodzi. To wygląda to tak świetnie. I do tego na przykład ten taki ciężki pasek, żeby dodać tutaj takiego akcentu. I ta spódniczka, która jest spódnicą spodenkami, też jest w rozmiarze M i akurat te rzeczy nie były na promocji, były w normalnej cenie po 100 zł. Ale to akurat zostawiam. Natomiast nie zostawiam tej sukienki, bo zamówiłam ją w rozmiarze S i trochę w sumie żałuję, że nie poczekałam, aż się pojawi rozmiar M, a nie chce mi się już wymieniać, bo tak ogólnie uznałam, że jakoś mi też nie do końca tutaj odpowiada. Na modelce prezentowała się świetnie, ona jest tutaj z przodu wiązana. Ogólnie mieszczę się w nią, ale uważam, że M-ka byłaby lepsza. Też jest na takich cienkich ramionczkach, jednak no nie satysfakcjonuje mnie ona tak bardzo, jak myślałam, że będzie mnie satysfakcjonowała. Ona jest tu z takimi marszczeniami i kolor ogólnie ma prześliczny, bo to jest taki czekoladowy brąz, który bardzo mi się podoba, ale jednak nie. I na sam koniec tego zamówienia rzecz, która mnie tak niesamowicie zaskoczyła, jak ją pierwszy raz zobaczyłam, bo jest tak Pięknie wykonana, to jest taka bransoletka i ona też była za 19 zł. I ją możecie też sobie nosić tutaj na ramieniu, bo ona jest jakby z jednej strony otwarta, więc macie możliwość ją tak sobie tutaj nałożyć. Kupiłam sobie też czapkę z New Ery w kolorze czarnym, mam już w kolorze białym, ale chciałam czarną i jak zamawiałam kiedyś tą białą, to też zamówiłam czarną, ale ona przyszła mi z białym tutaj spodem i mnie to tak denerwowało, że mówię, nie oddaję. Mi zależało właśnie na całej czarnej i proszę bardzo, taką tutaj sobie znalazłam. To są bardzo wygodne czapki i z żadnej innej firmy uważam, że czapka na głowie z daszkiem nie wygląda tak dobrze właśnie jak te. Znowu Bershka. Za 19 zł dorwałam taki pasek do spodni. On jest już taki, wiecie, typowy, żeby wsadzić w te szlufki i żeby po prostu na przykład trzymał wam on spodnie. Jest w takim rockowym stylu, świetnie wygląda. Połączenie czerni i srebra, uwielbiam. Rzecz, którą na pewno zwracam w 100% jest ta bluza. Jak dla mnie niewypał totalny, jeżeli chodzi zarówno o materiał, jak i o to, jak ona leży. Coś tutaj jest po prostu grubo nie tak. Ja wiedziałam, że wiecie, że ona będzie krótsza, o taką też bluzę mi chodziło, ale niestety no coś tutaj delikatnie nie gra. Wzięłam sobie ją w rozmiarze M, ona była na promocji za 50 zł, ale jednak jestem na nie w jej przypadku i nie zostaje ona ze mną. Za 19 zł wyczaiłam też taki przepiękny zestaw kolczyków. One idealnie będą pasowały do tej bransoletki ze Stradivariusa. Te są przepiękne, te serduszka, cudownie to wygląda. Ogólnie wszystkie są przepiękne, ale naprawdę robią robotę. Krótkie gadki, bo miałam też deficyt. Zamówiłam je sobie w kolorze czarnym, ale one są tak wygodne, że zamówiłam jeszcze w kolorze białym, ale one do mnie dopiero idą i będą chyba za tydzień. Nie wiem, jakoś strasznie długo będzie ta wysyłka szła. W każdym razie one tutaj mają takie, proszę bardzo, jety. Super to wygląda i one nie są ani takie, wiecie, za krótkie, ani jakoś tak, wiecie, brzydko się nie układają. Jestem bardzo z nich zadowolona. One niestety nie były na promocji i kosztowały 115 zł. Kolejna rzecz niewyprzedażowa to jest taka bluzka. Jak ja ją tylko zobaczyłam, to po prostu umarłam. Umarłam na nią patrząc. Jest przepiękna, cudowna. Tutaj mamy takie, o zobaczcie, pięknie to wygląda i mam też do niej spódniczkę, jest w innej paczce, za chwilę ją pewnie odnajdziemy, bo zrobię tak, żeby, wiecie, wam pokazać to jedno po drugim. Cudownie się prezentuje. Wziąłem ją sobie oczywiście w rozmiarze M. Niestety nie była na promocji, kosztowała 90 zł, ale zostawiam. Jest ślicznie wykonana i bardzo mi się podoba ogólnie, jak ten zestaw wygląda i też będzie fajnie wyglądał do na przykład ciężkich butów. Wygrzebałam wam już z kolejnej paczki tę przepiękną spódnicę i ona też ma tutaj takie, widzicie, pięknie to wygląda. No to jest takie dziewczęce, takie urocze i właśnie jako, że to jest spódniczka, to idealnie do niej nadadzą się też shorty z New Yorkera, o których wam mówię. Cudo, też mam ją w rozmiarze M i ona kosztowała chyba stówkę, ale jak najbardziej jestem z niej zadowolona. Świetnie się prezentuje. Były jeszcze dostępne inne kolory, na przykład bardzo podobał mi się bordowy, ale tak uznałam, że jednak ten będzie ciekawszy. Mam tutaj też taką kurtkę z frędzlami z imitacji zamszu. Wzięłam ją sobie w rozmiarze, zaraz wam powiem jakim, bo ja jeżeli chodzi o kurtki, to lubię brać zdecydowanie większe rozmiary. I jest to L-ka, największy rozmiar, który tutaj możemy dostać i jest fajna, jeżeli chodzi o długość, jest trochę luźniejsza, ale wiecie, też nie za bardzo. Wykonana jest bardzo ładnie, kolor jest cudny I ona będzie fajnie właśnie wyglądała, czy to na jakiś festiwal, czy to po prostu tak do noszenia na co dzień. Super się prezentuje, do jeansów będzie wyglądała świetnie, do shortów, do spódniczki. Jak najbardziej jestem na tak i kosztowała stówkę. Miałam też ogromny deficyt, jeżeli chodzi o jeansy, zwłaszcza czarne, bo miałam wszystkie takie, wiecie, turbo luźne, a chciałam coś takiego mniej luźnego i znalazłam za 49 zł takie, proszę bardzo, czarne spodnie jeansowe z niskim stanem. To jest też takie moje wyjście ze strefy komfortu, bo jakby zazwyczaj nosiłam wysoki stan, a tutaj wzięłam z krótkim stanem i też czuję się w nich świetnie, więc nie wiem, czego się bałam. One były dostępne w dwóch długościach, zarówno petit, jak i regular. Oczywiście wzięłam regularną, jakby była wersja tall, to bym wzięła na pewno tą dłuższą, bo te regular to są takie, bym powiedziała, akurat na styk. Mogłyby być delikatnie dłuższe, ale nie narzekam za tę cenę, jestem jak najbardziej zadowolona, spełniają moje oczekiwania. Wracając, kolejna bluzka, ona jest też na szyję z takimi falbankami, będzie idealnie wyglądała do shortów, do jeansów. Tylko że to jest już taka bluzka, do której raczej nie ubieracie stanika, więc no też bądźcie tutaj bardzo dokładnie, jeżeli chodzi o wybór rozmiaru, żeby ona Wam tutaj nie odstawała. Jest ona trochę krótsza, ale jeżeli chodzi o taką fikuśną bluzeczkę, to jestem jak najbardziej na tak. Jest to coś innego, czego nie miałam w swojej szafie. Tak samo jak kolejna bluzka, którą Wam pokażę, może nie za ciekawie ona wygląda, jak ją trzymam teraz w ręce, ale jak ją przymierzę, to naprawdę robi ona robotę. Tutaj ma takie wycięcie w dekolcie. Jest ona oczywiście też wiązana tu przy szyi, nie ma pleców. I co mnie bardzo zaskoczyło, jest ona mega wygodna. Kosztowała 49 zł, tak samo jak ta poprzednia, którą Wam pokazywałam i były one na wyprzedaży. No super, jestem tak zadowolona z tych bluzek, które wzięłam, że naprawdę już mój deficyt bluzkowy został na najbliższe miesiące naprawdę uzupełniony. Tutaj pod spodem, jak widzicie, ona ma taką naszywkę, więc możecie na luzie tutaj nie ubierać sobie stanika, bo ona jest tu prześwitująca. Widzicie, tu mnie widać, a tu mnie nie widać, więc to jest też tutaj bardzo dobre i nie odznacza się to jakoś w brzydki sposób. Fajny jest też ten wzór, jestem jak najbardziej na tak. I początkowo byłam taka, że może mi się ta bluzka nie spodobać, więc ją najwyżej oddam, ale zostawiam, zostawiam, jest fantastyczna. Zamówiłam też takie cudowne buty i tutaj akurat w ich przypadku mam rozmiar 39, bo w pierwszej wersji zamówiłam rozmiar 41 i one przyszły i noga dosłownie się zgubiła w tym bucie. Jeszcze tak szerokich i o tyle za dużych butów to nie miałam w ogóle, never ever. I tak sobie myślałam, dobra, który rozmiar mam wziąć? Czy wziąć 40 jednak, tą moją typową, czy wziąć jednak 39? I koniec końców zdecydowałam się na 39 i nie żałuję, bo są idealne. Bardzo pewnie leżą, nic mi nie wyskakuje. Mamy tutaj takie piękne frędzle, dodatki. Świetnie to wygląda zarówno, wiecie, teraz na lato możecie sobie właśnie nosić do shortów, czy do spódniczek, czy na jesień też uważam, że zrobią robotę. Kosztowały 350, można było taniej, ale jednak były cały czas wyprzedane i uznałam, dobra, biorę. Bo jak się nam coś podoba, to czasem można sobie coś wziąć i kupić. Zamówienie z Reserved. Tu mnie jedna rzecz bardzo mocno wkurzyła, ale po kolei.
Wszystko Wam tutaj omówię, bo cała reszta jest świetna. I pierwszą rzeczą jest taka czarna bluzka z szerszymi ramionami. Ona kosztowała, już Wam mówię ile, 29 zł, była przeceniona chyba z 60. Po bokach mamy też takie marszczenie, coś podobnego jak przy tej bluzeczce z Mohito. I szukałam czegoś takiego, wiecie, basicowego, a bardziej eleganckiego. I tu w jej przypadku mam rozmiar M. Na promocji wyczaiłam taką cudną piżamkę. Proszę bardzo, to są spodenki. Mamy tutaj kropeczki, kokardkę. Wziąłem ją w rozmiarze S. Kosztowała 50 zł i mamy tutaj shorty, jak i taki zwykły, szary, siwy topik. Z krótkim rękawem, wygląda moim zdaniem bardzo uroczo, jestem z niej zadowolona. Bałam się troszkę o nią, bo jednak jeżeli chodzi o piżamy, to zazwyczaj biorę M albo L, bo lubię takie luźniejsze, ale ta też tutaj daje radę, zresztą jak widzicie teraz na przebitkach, no bardzo ładnie wygląda, nieskromnie mówiąc. I rzecz, która mnie bardzo zawiodła, to jest ta nerka. Zobaczcie, jaka ona jest ogromna, nieproporcjonalnie duża do sylwetki. Ja w ogóle nie wiem, co to jest. Była ona na promocji, ja szukałam nerki zarówno w kolorze czarnym, jak i beżowym. No i patrzę, jedyny sklep, który nerki miał, to było Reserved, jeżeli chodzi właśnie o takie sieciówki. I mówię, dobra, zamówię. Nie było tam zdjęcia na modelce, były podane wymiary, ale jakoś tak, wiecie, nie mogłam sobie tego wyobrazić, jak to będzie wyglądało. I zobaczcie, jakie to jest ogromne. No niestety, akurat to idzie na zwrot. Jeżeli chodzi o samo wykonanie, to spoko. Bardziej to wygląda jak taki mini plecak niż jako nerka, więc no niestety bardzo szkoda i tak samo nie podobało mi się tutaj to łączenie. Jakoś tak nie mogłam też jej dopasować sobie, wiecie, bo nerkę możecie nosić na różny sposób. Możecie ją nosić właśnie tak przez ramię albo na biodrach i nie mogłam tak tego do moich bioder dopasować, a po prostu bez komentarza to idzie na zwrot, jestem zawiedziona tym produktem. I ostatnia paczka to House. Będzie tutaj trochę zwrotów akurat z tego zamówienia, bo tak, zacznijmy od paska. On kosztował jakieś grube pieniądze, już Wam zaraz powiem ile dokładnie, o ile tutaj będzie to napisane i jest, dziękujemy bardzo. On kosztował 90 zł. 90. I zamówiłam go licząc, że będzie fajny i tak jak na niego spojrzałam, to za dużo ma tych tutaj, wiecie, dżecików, tych ćwieków. Takie, to jest dla mnie too much, zdecydowanie fajniej wygląda ten z Bershki, dlatego ten idzie niestety na zwrot. A zamówiłam go, bo w sumie szukałam takiego idealnego paska w tym typie, no niestety nie był to akurat on. Marzyła mi się mocno taka opaska na głowę i znalazłam taką w House'ie za 19 zł, była na promocji i to akurat ze mną zostaje. Będzie to taki fajny dodatek do stylizacji, czy to na lato, czy na jesień, czy na zimę. No wiecie, to będzie takie uzupełnienie właśnie do naszego looku, a że ma srebrne tutaj dodatki, to wiecie, że to już mnie kupiło. Myślałam ogólnie, że znalazłam świetną koszulkę, taką wiecie, nietypową, spodobało mi się, jak ona wygląda i wiecie, ona tak do mnie przyszła, ja tak patrzę, kurde, nie widziałam tego napisu na niej. Wiecie, może on nie jest jakiś turbo widoczny, ale no nie podoba mi się. Powiedzcie sami, że ta bluzka zdecydowanie lepiej by wyglądała bez tego napisu.
Po co ten napis tutaj na niej? Ja się pytam. Po co? No i niestety idzie na zwrot, ale wzięłam ją sobie w rozmiarze M i jest ona taka luźniejsza, więc jeżeli lubicie bardziej dopasowane, no to zdecydowanie weźcie sobie mniejszy rozmiar. Wykonanie ogólnie bardzo ładne, bardzo mi się też podobała właśnie ta koronka, która tutaj jest. Daje to fajnego akcentu, tylko wszystko zepsuł ten nieszczęsny napis. Mnie niestety takie rzeczy denerwują i kują w oko, jeżeli wiecie, mam jakąś wizję na pewną rzecz i jest w niej coś, co mi nie pasuje, to prawdopodobnie no już niestety wszystko mi w niej nie będzie pasowało. Tu zamówiłam taki zestaw, zarówno jest tutaj kamizelka, proszę bardzo, taka, oraz spódnico-spodenki. Jak jeszcze te spódnico-spodenki są spoko, tak ogólnie uważam, że ten zestaw jest dosyć słaby i akurat w jego przypadku jedyną rzeczą, którą bym zostawiła, to byłaby właśnie ta spódniczka, bo wygląda ona bardzo ładnie, do różnych koszuleczek, topików wyglądałoby to spoko. Ona jest z takiego materiału a la skóra, trochę taka sprana, ciemnobrązowa, ale ona ma taką jedną wadę, że te shorty, które są w niej, one delikatnie wystają tutaj z tyłu i mnie to denerwuje i mi się to nie podoba tak do końca, więc ona też raczej pójdzie niestety na zwrot. A ta kamizelka absolutnie nie przypadła mi do gustu. Jedyny sposób, w jaki mogłabym ją nosić, to właśnie taką rozpiętą do jakiejś koszuli, ale to by było bardzo rzadko, dlatego po prostu ją odpuszczam tak samo jak tą spódniczkę. I czas teraz na ostatnią rzecz z tego haulu, którą jest taka spódnica bardzo długa w boho stylu. I mam do Was pytanie, zobaczcie teraz na ekran, jeżeli mnie tylko słuchaliście, to proszę spójrzcie w tym momencie. Ona na mnie wygląda w ten sposób i powiedzcie mi, bo ogólnie czuję się w niej dobrze, ale z drugiej strony nigdy w takim czymś nie chodziłam. Czy jakbyście zobaczyli mnie na ulicy, to czy powiedzielibyście, że o, fajnie ona wygląda, czy jednak powinnam ją sobie odpuścić? To jest takie moje pytanie do Was, bo ogólnie bardzo ładnie jest ona wykonana i świetnie wygląda. I była na promocji, to jest bardzo istotne. Mnie bardzo kupiło w niej to, że ona nie prześwituje, bo często przy białych rzeczach mamy tak, że bieliznę nam może być widać, niezależnie od koloru, jaki ubierzemy, nawet jak ubierzemy cielistą, czy jakąkolwiek, którą poleca się do ubierania właśnie do białych rzeczy, to i tak będzie to widać, jeżeli to jest bardzo cienki materiał. W tym przypadku jest bardzo dobrze, bo się nawet to brzydko nie odznacza. Mamy tutaj pod dołem dodatkowy materiał, taki zabezpieczający, więc ona też jest, że tak powiem, grubsza. Jest ona dosyć ciężka, ale też bym nie powiedziała, że jakoś bardzo. Po prostu jest cięższa od takich typowych spódnic, jakie mam u siebie. Więc tu się jeszcze tak troszeczkę zastanawiam, ale możecie mi właśnie dać znać, co myślicie i co ogólnie myślicie o tym haulu, co się Wam z niego podobało. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, a z mojej strony jest to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!